Siemka. U mnie już młodych trochę jest, obrączek już trochę zeszło. osiemnaście zaobrączkowałem. Tu będą fajne babki, maluszki, czarnodzioby. Tu są też fajne maluszki. Takie napompowane. Też wczoraj, dzisiaj zaobrączkowałem. Jeden widać, że ze szczołsikiem, drugi bez szczołsika. Jakiś żałobnik. Siedzą. Nie bójcie się. Tu po takim fajnym wylotku na siedem piór. Taki nabity. Jajeczko sztuczne. Musi być. Żeby trzymało gołąbka. Tu fajna samiczka taka. Ze sztołsikiem, ale... O, tutaj Wajszwanc. Nie wiem, czy coś ma. A, spokojnie.
O, te wyszły. Te są fajne. Co jak co, ale wajszpice to motyle na nie mówią. O, są fajne gołąbki. Lubię. Siwa. Siwka stąd przyniosłem. Były dwa, ale, ale jeden miał przeplot w lotach i już nie żyje. Zapalimy światełko. Tutaj fajne, czekam na te łódki po tej parze. Jest też fajny. Fajny gołąbek. Właśnie muszę zobaczyć, po czym to jest. Chodź. To moja wychowanka, jakaś samiczka. Bez kuperka. trzydzieści osiem. Siedzą trypelki. Tu mają jednego, tu chyba dwa żałobniki się wylęgły. Tu jakieś dwa wylotki. O, ta. Tu samczyk. O, tu się wylęgły dwa. Jest tego siabrajstwa. O, wiedeńskie poniosły. Tu poniosły. O, sercowy siedzi samczyk. Bez kuperka, fajny samczyk. Też dwa się widać wylęgły. Tu samiczka bez kuperka. Tutaj przeplotek samczyk. Wajszwanca przeniosłem. Tu wiedeńskie zniosły. Ta to fajna wiedeńska. A tutaj jest... O, po czarnych wajszwancach czerwony. Podłożyłem i jeden czarny wajszpic.
Koroniaty, pewna samiczka będzie. Jednego zabiłem, bo miał mało. To odpady to zaraz. Kubki jakie. U mnie odpady zaraz są utylizowane. Wiedeńska zniosła, tu też podłożyłem, tu był jeden. Jeden ze sztausikiem, jeden bez sztausika. Czy to będzie wylotek może jakiś? Chyba ze sztausikiem coś. Tutaj siedzą. U, wejszwanca siwego odłożyłem. A, tu są bociany. Nawet bociany. Miałem nie chować bocianów, ale... Oj, tu są takie małe rozpłodowce. Te to będą ładne. No i nic się nie dzieje, no zamknięte gołębie. Co tu pokazywać? W połowie marca może otworzę. Może wcześniej, zobaczę jaka będzie pogoda. Jastrzębi, kurwa, skurwysynów to sokołów to tu lata. A pozdrawiam wszystkich. Narka.